Cześć, mam na imię Kalina i witam Cię na kanale Joy in Me Yoga. Przygotowałam dla Ciebie serię praktyk yoga dla zapracowanych, które mają od 5 do 15 minut, tak żeby z łatwością wcisnąć je do codziennego kalendarza. Dzisiaj natomiast zapraszam Cię na praktykę przerwa na oddech. Praktyka, która pozwoli Ci odstresować się, szybko złapać balans, zdystansować się i tak naprawdę nie potrzebujesz do niej zupełnie niczego. Zapraszam. Tę praktykę najlepiej wykonywać na siedząco. Możesz oczywiście siedzieć na krześle, możesz też znaleźć podparcie przy ścianie, bądź po prostu usiąść na macie. Tutaj bardzo fajnie działa jakaś kostka bądź wałek pod biodrami, tak żeby troszeczkę unieść biodra i znaleźć piękne wydłużenie w kręgosłupie. Także śmiało znajdź swoją pozycję i powoli wydłuż kręgosłup, czyli klatka pójdzie delikatnie do przodu i do góry, ramiona możemy zrolować do góry, do tyłu i w dół, tak żeby pięknie otworzyła nam się klatka i wydłużamy czubek głowy do sufitu, tak żeby wydłużyć kręgosłup. I jak to znajdziesz, to chciałabym, żebyś położyła swoje dłonie tutaj na dolnych żebrach, czyli to jest, można sobie wyczuć najpierw, mamy żebra i zaczyna się taka bardziej już miękkie ciało z naszym brzuchem, więc znajdź te dolne żebra i połóż sobie tutaj po bokach dłonie. I zrobimy sobie kilka takich oddechów, starając się kierować oddech właśnie do dłoni, tak żeby rozepchnąć oddechem nasze dłonie na boki, a następnie z wydechem, żeby te dłonie się złączyły. Jednym wychodzi to bardzo naturalnie, dla innych jest to wyzwanie, dlatego warto też powtarzać sobie tą praktykę i do niej po prostu wracać. A teraz przystąpić do tego z taką łagodnością i ciekawością. Także połóż sobie dłonie na tych dolnych żebrach i powoli nabieramy wdech, wypełniając płuca powietrzem, rozszerzają nam się te żebra i z wydechem żebra nam się schodzą i powoli tym samym też opuszki palców. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa.
Staraj się nie tutaj rozmyślać nad tym jeszcze raz, tylko po prostu z ciekawością, otwartością spróbować właśnie tego oddechu. Pięknie. I powoli rozluźnij ręce, odłóż je na kolana, zamknij na chwilę oczy. Uspokój oddech, niech on wróci do naturalnego rytmu. I powoli otwórz oczy. Skorzystamy teraz z pomocy dłoni. Położymy sobie prawy kciuk na prawym opuszku naszego nosa i teraz te dwa kolejne palce położymy sobie pomiędzy brwiami na czole. Będziemy robić tak, że jedną dziurką do nosa bierzemy wdech, a drugą wypuszczamy powietrze. Czyli zatykamy prawym kciukiem prawą dziurkę i bierzemy głęboki wdech przez lewą dziurkę od nosa. Zatykamy lewą dziurkę, wydech przez prawą. Wdech przez prawą. Zatykamy prawą, wydech przez lewą. Wdech przez lewą. Wydech przez prawą. Wdech przez prawą. Wydech przez lewą. Wdech przez lewą. Wydech przez prawą. Wdech przez prawą. Wydech przez lewą. Kontynuuj przez chwilę w swoim tempie. Zawsze robisz wydech przeciwną dziurką, w którą wziąłeś wdech. Powoli skończ cykl swojego oddechu. Odłóż prawą dłoń na prawe kolano i wróć powoli do naturalnego oddechu. Daj sobie chwilę, by zauważyć, czy jest jakaś zmiana w głowie, ciele, energii.
Zrobimy to jeszcze raz. Jeżeli boli Cię ręka, możesz śmiało zmienić w trakcie. Powoli połóż sobie palce na czole, prawym kciukiem zatknij prawą dziurkę. Weź wdech przez lewą. Wydech przez prawą. Wdech przez prawą. Wydech przez lewą. Wdech przez lewą. Wydech przez prawą. Kontynuuj w swoim tempie. Być może z każdym oddechem jesteś w stanie wydłużyć swój wydech. Niech ten oddech będzie jeszcze bardziej spokojny, jeszcze dłuższy, jeszcze bardziej świadomy. Postaraj się rozluźnić twarz, jak to robisz. I powoli skończ cykl swojego oddechu. Odłóż prawą dłoń na kolano i pozwól sobie wrócić do naturalnego cyklu. Weź głęboki wdech przez nos, wypełnij płuca powietrzem. Otwórz usta, wypuść powietrze. Zamknij usta, wróć do oddechu nosem. I daj sobie chwilę, żeby znaleźć chwilę na refleksję. Jak się czujesz? Czy coś się zmieniło? Jakieś chociaż delikatne zmiany w tym, jak się czujesz? I zachęcam Cię do powtórzenia jeszcze jednej serii takiego oddechu, ale jeżeli już gonią Cię codzienne obowiązki, śmiało leć i wracaj do tej praktyki, do tej chwili na oddech, dosłownie chwili, tak często, jak tylko się da. Namaste.